Cześć, z tej strony Cezary, witam na kanale Czarek raz dwa trzy. Dzisiaj sobie zagramy znowu w American Truck Simulator, ale będzie trochę nietypowy ten filmik. Otóż będziemy dzisiaj po pierwsze grali znowu na kierownicy, a po drugie będzie, mamy moda zainstalowanego, który, na którym jest B M A. No. Widziałem dużo twórców, jak sobie wstawia takie mody, więc stwierdziłem, że ja też mogę. Oczywiście sobie pojedziemy i żebyście wi-, o, pogoda jest niemiła, a żebyście, mm, żebyście widzieli, gdzie my jedziemy, to to będzie odcinek, nie będzie on długi, ale pojedziemy sobie, to będzie na części w ogóle. Część pierwsza, część druga, część trzecia. Tak około na trzy części bym to podzielił. Więc sobie przejeżdżamy od Flagstaff, ja już trochę przejechałem, do Bakersfield, do Fresno, nie wiem jak to się wymawia, do Sacramento i do Redding. I tak jakby jedziemy już do końca, do końca, do końca. Będzie dużo przygód, więc no. Jak widzicie, dużo razy mi się ta B M A zniszczyła, więc jestem na minusie. Ale to nie szkodzi, żeby odcinek zrobić. Hmm. Jeszcze sobie szybko, poczekajcie, skonfiguruję kierownicę na normalny automat, bo mam automat prawdziwy. Więc no to poczekajcie. Prosty automat, kontynuuj. O, jeszcze tutaj przyciski i klawisze sobie wezmę. Prawy kierunkowskaz, lewy kierunkowskaz. I już będzie dobrze. Więc jedziemy. Oczywiście jest niestety deszcz, ale nasza postać jest wyspana. Patrzcie, jak w ogóle nie mogę wam pokazać, jak brzmi, ale zobaczycie sami, jak będę jechał. Kierunku sobie nie włączę teraz, bo to tak... O, no taki... Ciężko się nią steruje, bo ona bardzo szybko jedzie. Się rozpędza. Uhuhu. O nie, na czerwonym, ale to już trudno. Pewnie znowu mnie nie będzie słychać, bo zagłusza gra. No ale... No, w następnym, w następnych odcinkach postaram się to zmienić. Jak widzicie, poprawiłem jakość w tej grze. Moim zdaniem jest o wiele lepsza, widać zegary, nie tak jak było wcześniej. No, a jak chcecie poradnik, jak poprawić jakość to napiszcie w komentarzu albo zagłosujcie na ankietę, którą pewnie wstawię. Mam w planach w następnych odcinkach już, żeby nie robić kolejnych tego części, tylko przerwać na chwilę American Truck Simulator i sobie... O Jezu, no żeby po prostu sobie, nie wiem, może Supermarket Together, może Robloxa coś. Czekajcie, bo jeszcze też dałem kilka modyfikacji. Jak chcecie odcinek z nagrywania modyfikacji, to też napiszcie w komentarzu. To ja po prostu będę wiedział, będę wiedział. Oczywiście mam jeszcze modyfikację, która po prostu zwiększa ruch. Są nowe auta w ruchu. No. Albo jak chcecie zobaczyć po prostu, jakie mam modyfikacje, to wam pokażę. Czekajcie, bo jest trochę za głośno, jednak zagłusza ta gra trochę. Sobie ściszę w grze, już nie będę ten. Mm. Mm, dźwięk, o, dźwięk. Jest trochę ściszę. Wszystko dam na to samo, czyli na te trzydzieści trzy. trzydzieści. O nie. No. Więc będzie pewnie Roblox lub Supermarket Together. Ja bym bardziej celował na Robloxa. Bardziej na Robloxa. No. Ogólnie bardziej na Robloxa bym, na Robloxa bym e, po prostu oczekiwał. Hmm. Czemu jest taka pogoda? Albo zwiększę, bo jeszcze z, ostatnio zwiększyłem sobie pogodę, żeby była częściej taka. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Ale jest tragedia. Tragedia. Jedziesz? Jedziesz. Kierunkowskaz? Boże, ja ustawiłem...
A nie, bo to był skręt w inną stronę, a ja... Mhm. Jezu, co ja zrobiłem? Mówię wam, ciężko się steruje tą B M W, tym B M K, więc po prostu się nie zdziwcie, jak coś będę ciągle walnę w coś. Ale jest bardzo szybka. Więc zaraz to zobaczycie, to jest taka, z czego widzę, w miarę prosta, więc o, napędzamy ją. W tych, w tej modyfikacji akurat można nawet, e, przerabiać, ulepszać te auto. Tylko silnika, nie tylko te boki, te nadkola, o, ym, przerabiać. Co ten pies szczeka? Dobra, trudno. Oleję go. Ale widać, widać, widać. Ta prędkość jest fajna. Ale chyba ten ogranicznik bym włączył, bo to są samochody. Tam są ciężarówki, tak? I po co to mnie tu zatrzymało? O, nic. Dobra, wyprzedzę cię. W celu kontroli. No ale jeny, ja nic nie przywożę. Proszę pana. Możliwe, że coś znajdzie jedna osóbka, no ale... Może przekupimy go. Już, czy nie? Albo nie. Ciśnij! Daj mu! A już le-, to ciężko się to strasznie driftuje tym autem, ale powiem wam, że się da. Da się. <coughs> Przepraszam. Mm. Zaraz gdzieś pojedziemy, może podriftujemy. W jakieś duże miejsce, na przykład tam, gdzie się śpi. Bo w sumie już może lepiej przyhamuję, żeby nie wpaść do rowu. Dobra, yy, wezmę sobie, wyjdę i wejdziemy tutaj, zobaczymy w nawigacji, gdzie będzie jakaś stacja do spania. Najbliższa będzie tu, więc tutaj jeszcze o tak o sobie zrobimy, żeby przejechać przez nią. Dobra. Jedziemy. Nie, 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 do rowu!
No co? Niechcący, panie policjancie. Nie! Gdzie ja pojechałem? Czemu ta kierownica tak słabo chodzi? No zaraz będę na klawiaturze grał. Dobra, chyba na klawiaturze będę grał, bo to... Albo nie, na klawiaturze jest strasznie niewygodnie. Muszę się schylać, bo kierownicę mam przed sobą. A ten ogranicznik był chyba lepszy. Na sto procent. Więc zaraz pewnie go włączymy, gdy będę driftował. Po prostu. Albo będę się trzymał, bo to potrafi za dużo wyciągnąć. A tu się śpi? Czy nie? Czy to tak? Tam, bo ja się cofnę jak tam. Plus osiemdziesiąt X P za swobodna jazda. To jest swobodna jazda. Jechanie sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę to no, to bardzo wolno, to, to tak, no. Ale dziękuję. Kurde. Zahamowałem. No tu te osiemdziesiąt dziewięć. W tamtym odcinku wa-, a, w tamtym odcinku właśnie pytałem, czy da się jechać kilometry chyba na godzinę, a to było M P H. Więc no, teraz sobie przełączyłem kilometry na godzinę, na zwykłe godziny dwudziestoczterogodzinne. To teraz będzie chyba lepiej nawet, powiem wam. A propos spania tutaj, to tu inaczej trochę wygląda to spanie właśnie. Że nie można w swoim garażu spać tym autem, tylko trzeba pojechać gdzieś tu na ten. Dobra, sobie wjedziemy tu ładnie. Zaparkujemy. Elegancko. Potem wyłączę silnik. Mam czas. Ja się nie śpieszę po jakąś paczuszkę. Paczusz... O Jezu. No, yy. Ten odcinek będzie taki. Od, aby odpocząć. O, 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 wreszcie nie pada. A coś tam pada. Włączyłem padanie. Jak chcecie zobaczyć, jak wygląda, to chyba E trzydzieści jest. Tylko ona jest... Czekaj. Ona jest właśnie, o, taka. Mi się podoba. Ładnie te boczki właśnie można, o tutaj te.
Te boczki sobie ulepszyć, ale ja na razie tego nie robię, bo nie mam pieniędzy, jestem na minusie. Bo tu możemy chyba bokiem polecieć raz, czy nie? No chyba nie. No to takie latanie, nie latanie, to jest bardziej kręcenie bączków. Zaraz zobaczymy. Tak tak się robi. A co jakbym ręczny zaciągnął? Ręczny to spacja, tak? To zobaczę teraz do środka, czy się zaciągnął. Ale zaciągnął się. Ej, to, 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 to co? Będziemy na ręcznym? Możemy spróbować. O nie. Już wiem, że American Truck Simulator to nie jest do driftowania. Ale jakby puścić teraz ręczny. I teraz... O, to właśnie o to mi chodziło. Że kręcisz te, te i ręcznie zaciągasz. To wtedy jest lepiej. O, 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 jak zaparkowałem. To to wam powiem, że uhuhu. No. Powiem wam, że uhuhuhuhu. Dobra, tak jak mówiłem, że to będzie krótki odcinek. Zakończymy sobie na tym driftowaniu. Jak mówię, to jest part pierwszy, znaczy, czy tam ta część. Sobie no. Spróbuję zaparkować tą B M W i już skończymy może. Bo to jest takie... O, sobie do końca pojadę. Już się tak ciągnie i ciągnie. To w następnym odcinkach będę będę już sobie dalej kontynuowali lub... Nie wiem, czy na pewno w Robloxa, ale zapewne. Nie zdziwcie się, jak dalej będziemy drążyli w Americana Truck Simulatora. Tylko po prostu, no... Możemy dalej w to drążyć niestety. A nie wiem, czy mi będzie się tak szczerze chciało, ale... Może, może na pewno. Dobra, cofniemy sobie ładnie jeszcze. Wyprostujemy koła. To jest spacja. Tu weźmiemy sobie do środka kamerę.
Po co ja kierunek włączyłem? Dobra, mm, wezmę sobie, wejdę. Kurde. Ręczny. Co ja robię? O, wyłączę silnik. No. To więc będzie to na tyle na dziś. Skończyliśmy na tym driftowaniu i parkowaniu, więc do następnego. Cześć!